Japczan. Ryba ci się topi.
O co ci chodzi?
Czemu, <laughs> czemu ty spojrzałeś?
Dobra?
Witamy w Twitchowych wiadomościach, Box Topic, Wronek dymy z matką, mega kłótnia z sąsiadem, dziś wielka bitwa wędkarska streamerów, poważne zarzuty w kierunku Patiro, nie ma się z czego śmiać, to i wiele więcej już dziś. Proszę Państwa, w ostatnim odcinku mówiliśmy, że Box Stop, Wronek robi przedłużany i są mega dimy, bo kopnął kolegę, ale prawda jest taka, że młodzik drze mordę po nocach i nie daje spać sąsiadowi, który wielokrotnie próbował się skontaktować z klaunami internetowymi. Dzwonił dzwonkiem w opór, ale streamer bał się otworzyć wrota. Jak to zawsze w przypadku Ewronka, wyręczył się swoją matulą, która podjęła się debaty z sąsiadem.
Głośno troszkę.
Pa, dzwoni.
Słuchajcie.
Dzwoni.
Ja idę.
Dzwoni, czekaj, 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 poczekaj. Poczekaj, poczekaj, wezmę widzów.
Czeka, czeka pani, czeka pani.
Czekaj, czekaj, wezmę widzów, czekaj.
Dawaj, dawaj. Ty dzwoni.
Dzwoni, dzwoni.
Od dwudziestej drugiej, od pół do pierwszej, kiedy tu jest y, taki hałas, że nie można spać.
A co tu się dzieje?
Co tu się dzieje, to już pani opowie, to, to już pani, przepraszam, kim pani jest w ogóle?
Tak. No. Matką.
Matką. To bardzo, to bardzo proszę zwrócić uwagę swoim y, chłopcom, że do trzeciej rano potrafią rozrabiać i to bardzo poważnie.
Chłopców matką. Tak. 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 Rozrabiać.
Tak.
A może pan sobie wyobraża, że ci chłopcy zarabiają na swoje życie?
A mnie to nie interesuje. Od dwudziestej drugiej, proszę pani, obowiązuje cisza nocna. My nie możemy spać. O pierwszej w nocy tutaj odbywają się...
Ale ja nie widzę, żeby pan w piżamie był.
A co to panią interesuje?
No ale po co pan dzwoni? Niech pan na policję zadzwoni.
Nie ma sprawy.
To ja z policją porozmawiam na temat pana, że pan do rękoczynu, do rękoczynu się, słyszałam, posuwał.
Słucham?
I to jest nagrane. I będzie pan miał kłopoty.
Bardzo się cieszę.
Proszę zadzwonić na policję, ja czekam tu na nich.
Pani nie
Ja specjalnie tu przyjechałam, żeby zrobić z panem porządek.
Dobrze, niech pan to robi.
Ja specjalnie po to przyjechałam. I zaraz się skontaktuję z właścicielem.
Synalek wraz ze swoim chłopakiem przytakują mamusi i po cichutku, żeby przypadkiem ich dziadyga nie usłyszał, trą piętami o parkiet z ekscytacji. Pani Jolanta poszła za nich walczyć. Oj, Wronek, Wronek, ciesz się, że ci dali tego olejnika do oktagonu, bo tutaj to masakra. Szanujemy panią mamę. Ale tu troszkę deluzjonal argumenty, że streamerzy zarabiają kupę pengi i floty, bo Wacek, który wstaje o piątej, żeby zjeść tosta, wypić kawę i jechać do roboty na dwunastogodzinną tyrę, musi mieć czas na regenerację i powinno się to uszanować, bo jednak nie bez powodu jest ta cała cisza nocna. A bez ciężko pracujących ludzi, szczerze mówiąc to gigaczadów i sigm, którzy są bohaterami dzisiejszych czasów, influencerzy, by nie mieli nic do gadania. Gdyby nie Szaszka, co dowozi im żarcie, gdyby nie pan Piotrek Elektryk, co dostarcza im prąd, gdyby nie Maciek, co dyma tirem z Niemiec z pomidorami i tak dalej. Każdemu z was należy się szacunek. A tu ewidentnie rodzince odbiło od fejmu i kaski. Czerwona karteczka. Chociaż mamuśka fajnie zjechała streamerów, co musieli się za nią kryć, bo sami nie otwierali drzwi i zgrywali kozaków przed czatem.
Troszeczkę w szok, co?
Słuchajcie, bo on może, bo on może potrze- bo, bo on może potrzebuje takich właśnie hardych, a wy jesteście takie cipki dwie.
W szok się
Nie chcemy, nie chcę problemów, kurwa.
Nie chcesz, ja wiem, synek. Synek, ale yy, na twoje...
On ma zawiasy, przecież jak, jak on by to
Dobra, jakby Bandura był na twoim miejscu, to by nie wytrzymał tego. Bandura, Bandura by powiedział tak, co kondonie, co kondonie? <laughs> Wypadł stąd kondonie.
Bandura to jest jednak gość. Box, stop. Patiro poważne zarzuty. F X Gandalf Szary wstawił na swój Twitter, że Patiro dotyka kobiety, których dotykać nie powinien, nie jest do śmiechu. Podlinkował kilka shotów, niektóre z nich nawet kiedyś już pojawiły się w naszych newsach. Więc ty tak ty, dawaj suba i dzwona i lajka pod filmem i bądź serio na czasie. A wracając do sprawy Patiro, no to zobaczcie sami.
Wojtek! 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 Wojtek!
Nie mam Adze ręki!
Ja jestem trupem.
Jasper trup! I dawaj
Co jest kurwa? Czemu ona zgonowała?
Aga zgon!
Wstawaj ty kurczaku!
Kurczaku!
Aga zgon!
Dawaj kurczaku!
Dawaj ściągaj ściągaj buty i będzie skarpetki widać.
Dawaj kurczaku!
Ej, co jest z nią nie tak? Czemu ty odpierdalasz? Co jest?
Pokaż ten wzór.
Nie ruszę. Nie ruszę.
Fajny ma ten wzór, nie? Kurwa, poczekaj, wzór masz. Patrz na wzór.
Nie ma, kurwa, ej, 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 ej,
Wzór na wzór na... Kurwa.
pięć minut?
Big,
A co jeszcze chcesz robić?
No co ty na to mały?
Mhm.
Mały. No co ty, co ty?
Bo za...
W sprawie wybryków Patiro wypowiedział się znawca wszystkiego oraz certyfikowany nerdzik Artur Rybsonlol Gębicz.
Yy, no Patiro nie wiem, no musi coś z sobą zrobić, kur... No to jest tragedia, no to jest tragedia przecież. A to nie chodzi o to, o widzów czy o cokolwiek innego, tylko po prostu o samego siebie, nie? Tak, tak mi się wydaje przynajmniej, że no kurczę... Mi się wydaje, że Patiro jest spragniony miłości bardzo. Że on ba bardzo chce kur... być pokochanym, nie?
Czy to serio brak miłości lub kompleksy? A może po prostu robi to pod content? A może to po prostu nieokiełznana żądza, którą powinno się leczyć? Nam tego nie oceniać, jednak klipy są z deczka niesmaczne, a tak to poza tym nudy na Twitchu, jak nie wiemy co. Całe Ixi na wakacjach streamuje tylko David i Mati. Wczoraj fajny był podcast u Japczanka z Ksajem i Lukim, ale gadali takie rzeczy, że redakcja musiałaby wstawić klipy pomigowego, żeby nie dostać bana na YouTubie. Więc obecnie to w sumie ojciec z synem jedyni streamują z Ixi. Z streamerów mainstreamowych, jak jeden organizm każdy nawala w Eldena, po prostu każdy, a jak nie to w ligę, Gębiczowi nie chce się streamować. Znowu się pochorował, nie chodzi na siłkę od miesiąca. Znów podupadł na zdrowiu, a jak już odpali streama, to gra w ligę. Dzisiaj jeszcze poza tym bitwa rybacka streamerów u Remsui i w sumie tyle. No chyba że jeszcze ogłoszony przez Gębicza upadek ligi.
Piątek, czyli wczoraj, największym streamerem League of Legends był Zgrywu, który miał siedemdziesiąt czterech widzów. Po godzinie, czyli o dwudziestej drugiej najwięcej widzów miał Mario, czyli osiemdziesiąt. Tak, z takich ciekawostek to jeszcze wam powiem, że yy, League, League of Legends w Polsce ma aktualnie najmniejszy watch time od, już wam mówię, yy, o, w tym miesiącu średnia widzów polskich oglądających League of Legends na Twitchu wyniosła dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt trzy, co jest najgorszym wynikiem od grudnia dwa tysiące dwudziestego roku i je-, jest to najgorszy czerwiec od dwa tysiące dziewiętnastego roku. No wiadomo, tak Suchar mówił pewnie, że Suchar mi przegadał z Sucharem, to Suchar mi mówił, że to jest kwestia tego, że wiesz, ja na Kiku, Xayoo na Kiku, Wysocki na Kiku, niby jo, ale mi się wydaje, że w ogóle tak jakby feeling z grania w LoL'a jest teraz taki o.
Nudy, straszne nudy na Twitchu. Więc my po prostu box topic robimy stąd i sami niedługo wywalamy na wakacje redakcją. Dzięki za Dono i Naraesa.